Jak zaewidencjonować odliczenie związane z wydatkami poniesionymi na nabycie lub objęcie udziałów w spółce kapitałowej lub inwestycyjnej w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo Pro? W przypadku poniesienia wydatków na nabycie lub objęcie udziałów koniecznie pamiętaj o możliwości ich odliczenia od podstawy opodatkowania. Wielkość odliczenia w roku podatkowym to aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W celu dodania ulgi w rozliczeniach właścicielskich wybierz Dodaj odliczenie od podstawy. W polu Rodzaj rozliczenia wybierz wydatki poniesione na nabycie lub objęcie udziałów w spółce kapitałowej lub inwestycyjnej. W polu Typ rozliczającej osoby możesz wybrać wspólnika lub małżonka, który rozlicza się wspólnie. W naszym przykładzie wybierzemy wspólnika. W polu Osoba wybierz właściwego współwłaściciela. Zweryfikuj poprawność daty zapisu i podaj kwotę. Podczas wyliczania deklaracji rocznej wartość ulgi zostanie automatycznie uzupełniona w załączniku P I T O zgodnie z wcześniej dodanym wpisem.